Halo, halo, z tej strony Oskar z kanału F-Sports i witam was w drugim odcinku Formuła 1 Managera. Mam nadzieję, że czekaliście po pierwszym odcinku, chyba że to jest jaki widzicie pierwszy. No to w takim razie zachęcam do subskrypcji, łapki w górę, żeby ten kanał się jak najbardziej mógł rozwinąć. I mamy właśnie pierwszy, no drugi odcinek, ale taki pierwszy pełnoprawny odcinek z kariery biało-czerwonymi, z kariery, gdzie Robert Kubica powrócił do formuły, gdzie mamy Kacpra Sztukę. No wszystko tłumaczyłem w tym pierwszym odcinku, więc zachęcam tam zajrzeć. A w dzisiejszym odcinku Bahrajn, no możemy według mnie przesymulować, czy od razu się bierzemy za bolidu, opracowywanie nowe części. No nie chce mi się szczerze, mamy i tak dobre auto, później się tym zajmiemy. Przejdźmy dalej po prostu, przejdźmy dalej, symulujmy dalej do zobowiązań sponsorskich, ale dostaliśmy dwie wiadomości dosyć ważne. Kluczowy personel, super. Witamy w sezonie 2024, super. Nie będę tego czytać, pozwólcie. I teraz tak, wyniki testów przedsezonowych powinny tu być? Nie ma tu tych wyników. No dobrze, negocjacje sponsorskie. Kogo bierzemy? Może naszym sponsorem zostać Arcor. Arcor nam daje dużo pieniędzy z góry, trochę zaangażowania i za dzień wyścigu. Następnie jest Muska XR Technologies. Oni dają nam trochę inaczej. Widzicie, jak to się rozplanowuje Vulture. My weźmiemy Arcot, ponieważ dużo mamy z góry, nie musimy się tak martwić. Do tego 5 sponsorów weźmy jakiś jeszcze na przykład ciebie, weźmy tutaj ciebie, weźmy sobie powiedzmy, że ciebie, weźmy sobie tego również sponsora, no i nie wiem, tego, tak, takich sponsorów w takim razie mamy. Potwierdźmy to, tacy sponsorzy. Możemy teraz nałożyć sponsorów innych na to. No ja jednak zostałbym przy tym, poza nagrywkami później poustawiam tych naszych jakichś sponsorów, może na to auto, chociaż wiecie co, tak wygląda git, chyba nie będę tego ruszać. Dalej przejdźmy. Czy skautujemy kogoś? Jak długo mamy kontrakty z naszym personelem? 3 lata, 10 miesięcy, 2 lata. Pat Fry za 10 miesięcy wygasa, będziemy musieli podjąć później decyzję, czy Pata chcemy tutaj zachować. Pata i Mata, wy tutaj nie wygasacie, więc git, plan sponsora. Właśnie, plan sponsora, teraz to doszło w nowym Formuła 1 Managerze. Co tutaj możemy wam dać? Wiśnicki, możesz coś zrobić. Tutaj po prostu zaznaczamy, musimy wbić do tej kreski minimum, żeby zarobić sobie bonusy.
Zróbmy tam wycieczkę po fabryce, reklamę centrum projektowego, dużo trzeba tu powbijać, widzę. I co, no tą promocyjną wycieczkę inżynierów i mamy wbite, dziękuję. Z głowy. No szczerze teraz najbardziej jestem zainteresowany tym Bahrajnem. Jak najszybciej tam się dostać, później się zająć innymi rzeczami, bo późniejsze wyścigi, jak przypominam, będziemy symulować tak bez podglądu. Chyba że będą jakieś ważne. Więc zobaczmy. Cele wyścigowe już mamy. Teraz cele wyścigowe możemy wyznaczać, na jakim miejscu chcemy, by skończył nasz kierowca. I od tego dostaniemy bonusy. My wyznaczymy im, jako że to jest pierwszy po powrocie, małe według mnie, i pierwszy w ogóle Kacpra Sztuki w formule, no te 18 chociaż powiedzmy, 18 Kacper. No i widzicie, super bolid mamy. Co z tego, skoro kierowcy są nisko ocenieni?
F1 is back, ladies and gentlemen, and the grid is set to grow.
Ja się zamknę, słuchajcie sobie.
A new season is upon us as Formula One returns to the Middle East, ready to kick things off here in Bahrain. But change is afoot. The paddock has grown, the grid extended. Yes, that's right. 11 teams, 22 drivers, and the hottest competition motorsport has to offer. And keep an eye out for a new face this weekend as we prepare to see a debutant take to the track. Now let's crack on with the weekend.
No dobrze, no właśnie, zacznijmy z weekendem. Bezchmurnie, bezchmurnie, pochmurno. Dobrze, treningów, pozwólcie, nie będziemy oglądać. Mamy Kubicę, mamy Sztukę. Oczywiście moglibyśmy wpuścić tu Wiśniewskiego, ale w pierwszym wyścigu nie wpuścimy. W pierwszym wyścigu pomijamy pierwszy trening. W pierwszym treningu możemy wpuścić oczywiście. Pomijamy pierwszy trening. Po pierwszym treningu wyniki nam się udało 9 i 19. Duża różnica, widać te 10 oczek robi dużą różnicę. No będziemy musieli liczyć jak najszybszy rozwój naszych młodych kierowców, może nawet Roberta. Więc zobaczmy. Poustawiajmy tutaj te główienka, ponieważ no niby takie mała drobnostka, ale jednak to jest ważne, jednak to pomaga im lepiej jechać, ułatwia im jazdę, więc czemu ja bym miał im utrudniać? Niech mają tą ułatwioną jazdę. Musimy znaleźć się w tych niebieskich tutaj. No tam się udało, zobaczymy za chwilę, czy się to zmieni, bo w trakcie treningów możemy to edytować i przed pierwszymi kwalifikacjami, ale później już nie możemy, więc teraz zmieńmy jak najszybciej, jak najlepiej. Niech to tak wygląda, tutaj jakoś dostosujmy.
Pyk. Ajaj. No dobra, uznajmy, że jest dobrze, uznajmy, że jest dobrze. Tymczasem, panie Kacprze, u pana, panie Kacprze, nie ma problemów za bardzo. Tak, zróbmy. O, tada. Trzeci trening symulujemy. No treningi trochę mnie... To jest trening, to jest przygotowanie do wyścigu. Kwalifikacje się liczą. Właśnie w kwalifikacjach.
There's tension in the air today, so it must be time for qualifying.
Bahrain's track is dusty and abrasive, and even under the floodlights, qualifying is tough on soft tyres. Teams will need to use their tyre allocations wisely.
Given what we've seen of late, what do you think of Kevin Magnussen there, Karun?
They weren't as quick as I expected them to be in practice.
No dobrze, o Magnussenie to już tam szczerze nie chce mi się słuchać. Pewnie zaczyna, no nieważne, bo chciałem powiedzieć, że z 20, ale jeszcze przecież nie było kwalifikacji. Co tu się stało? Kurz ma... Aha, czyli teraz w końcu, okej, nieważne, bo już myślałem, że w Alpine zaszła zmiana kierowców. Jednak nie zaszła zmiana kierowców w Alpine oczywiście. Jest Gasly, jest Ocon, ale w końcu boty zaczęły wypuszczać swoich juniorów na treningi. W zeszłym roku był z tym problem, teraz widzę, że Iwasa sobie przejechał, Pato sobie przejechał. Fajnie, fajnie, że w końcu zaczęli. My jednak przejdźmy do kwalifikacji. Możemy jeszcze coś zedytować tutaj. Możemy jeszcze jakoś spróbować pomóc naszemu Robercikowi, najlepszemu kierowcy w historii Formuły 1. Możemy tu jakoś spróbować, no nie wygląda to najlepiej, ale jakoś jest, tak. No i Kacper, twój debiut w formule. Może długo wyczekiwany, może nie, na pewno długo wyczekiwany przez Polaków. To ci mogę akurat powiedzieć na słowo, musisz mi uwierzyć. Ale zdecydowanie każdy Polak by się ucieszył, jakbyś trafił do Formuły 1. A my przejdźmy do tych kwalifikacji, zarządzajmy tymi kwalifikacjami i liczmy na to, że jak najlepiej pójdzie Polakom.
Green lights.
Rozpoczyna się sesja, rozpocznijmy od wypuszczenia Kubicy od razu, jak najszybciej. Kubica, wychodzisz, wyjeżdżasz w tym naszym samochodzie, który powinien być dosyć szybki, nie najszybszy, powinien być dosyć szybki, w miarę szybki.
And radio check when you can.
Powinniśmy walczyć o te punkty, być w stanie walczyć o te punkty. No i Robert wyjeżdża, pozwólcie, że przyspieszę.
Copy, loud and clear.
Wypuśćmy od razu Kacpra tuż za nim.
Keep warming up the brakes.
No i tak zobaczymy sobie tę kwalifikację, na którym miejscu się zakwalifikujemy. Chcemy wyjść z tego Q1 na pewno. Zobaczymy, czy się uda.
Kubica.
And stay negative on the dash.
Nie wiem, czy to jest dobry wynik. Za chwilę porównamy z innymi kierowcami.
Stay negative.
Sztuka za nim 37 milisekund. Albon przed nami. Chyba wyślemy jeszcze raz pana Kubicę. Robercika naszego kochanego. Ale jeszcze nie teraz. Poczekajmy. Niech przejadą się wszyscy. Zobaczymy, jakie mają czasy. Dobrze, wyślijmy i tak, w razie czego. Chcemy przecież ten. Teraz Sztuka niech wyjedzie. Chcemy przecież jak najbardziej się dostać do następnej sekcji. I teraz Kubica, jaki zrobi czas? 9. miejsce.
At the moment P9.
Super, jestem zadowolony z 9. miejsca. Sztuka, jakie miejsce nam wyciągnie? Sztuka 11.
You're P11.
Również dobrze, jednak nie jesteśmy jacyś ultra bezpieczni z tą pozycją.
So at the moment it's looking quite good.
Z Kubicą jestem.
Mode in, please, mode in.
Z Kubicą czuję, że Kubicy nikt nie przebije, nie będziemy wypuszczać jeszcze raz Kubicy. Jednak Sztuka, myślę, że cię jeszcze raz wyślemy. Wyślemy na tych używanych. Póki mamy czas, wyjedź jeszcze sobie raz Sztuka. O Kubicę się nie martwię, myślę, że Kubica i tak przejdzie do K2. Kwalifikacji drugich. Sztuka jeszcze jedzie. No nie trzeba się już martwić, ale no w razie czego warto wysłać. Przechodzimy, obaj nasi kierowcy przechodzą do K2. Co cieszy mnie oczywiście, jak najbardziej cieszy. Dalej w K2 oczywiście udało nam się nieźle tą konfigurację Robercikowi ten, ale w K2 wyjedziemy na tych zużytych, ponieważ no, jednak na K3 by się przydało nam zostawić, o ile tam się dostaniemy. Wypuścimy ich na następnym okrążeniu na tych nowych. Robercik od razu wyjeżdżasz jak najszybciej.
So now we have green light.
Sztuka tuż za nim, ale Leclerc znalazł się pomiędzy. Pomiędzy nami Leclerc też Ferrari widzę, że chce jak najszybciej. Oczywiście również za pomocą tych modów zrobiłem wszystkie transfery kierowców obecnie potwierdzone, czyli na przykład w następnym sezonie, oczywiście Hamilton domyślnie w tej grze jest Ferrari w następnym sezonie, ale ja również umieściłem Sainza w Williamsie na następny sezon, Hulkenberga w Sauberze. Wszystkie transfery jakieś stały, Ocona w Haasie, Bearmana w Haasie. Poumieszczałem ich właśnie, że w przyszłym sezonie mają już podpisane kontrakty na przyszły sezon, takie jak w prawdziwym życiu jak najbardziej odpowiadające. Robert, wyjeżdżaj na tych świeżych. Tak samo Kacper, wyjedź na tych świeżych. I zobaczymy, postaramy się dostać do K3, co by było super, bo by dało nam bardzo dobrą pozycję startową w walce o punkty jakieś właśnie dla biało-czerwonych. I Robercik, 11. miejsce, nawet na tych nowych.
At the moment P11.
Nie wysłałem sztuki, o mój Boże, nie wysłałem sztuki. No to teraz sztuka jedź, teraz sztuka, masz jedną szansę, bo cię drugi raz już nie zdążę wysłać niestety. Przez mój błąd Roberta jeszcze raz zdążę wysłać, jeszcze raz na tych samych wyślimy.
No ciebie, Kacper, nie zdążę jeszcze raz wysłać, niestety. To, co teraz ci się udało, dziewiąte.
You are currently P9.
Miejmy nadzieję, że nikt cię nie wyprzedzi po prostu, ok?
That was a good lap, that last one.
Jedynie Robert może cię wyprzedzić. Russell się zablokował.
Now we should be able to take a look here. Now we're at turn 11 now.
Zobaczmy. George jedzie sobie normalnie i...
And there's the lockup.
No i bywa życie George.
And they'll need to be mindful of the effect that that had on the tyres.
I Robert, no Sztuka zagrożony i Robert wypycha Sztukę poza. Robert sprawia, że Sztuka odpada, ale jednak ratował po prostu siebie, więc nie miał wyboru. I Robercik w K3. Robercik będzie walczyć o może pole position. Wątpię, ale jednak warto zawsze sobie pomarzyć na pole position. Te dwa softy zostawiam na wyścig, więc będziemy musieli pojechać na zużytych. Bywa niestety, bo no jednak warto mieć świeże softy na wyścig, według mnie bardziej niż na kwalifikacje, ponieważ no myślę, że pójdziemy w strategię z dwa razy softami, dwoma pit stopami, dwa razy softy. Myślę, że coś takiego będzie git. I Robercik ustanawia 1.32 słabo. Słabo, słabo, bardzo słabo. Za to Leclerc bardzo dobrze. Hamilton, co to? Nigdy w życiu mi się tak nie zdarzyło. Nie wiem. 22 Nigdy mi się tak nie zdarzyło w formule. Co jest? Nie mam pojęcia, ale wyślijmy cię na tych tutaj, Robercik. Postarajmy się zająć jeszcze wyżej. Nie mogę, Jezu, ten glitch znowu. Plan, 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 plan. Tutaj to zmieńmy i teraz cię będę mógł wysłać. Super. Robert, jeszcze wyżej. Próbujmy jeszcze wyżej, jeszcze szybciej pojechać, jeszcze bliżej tego szczytu. I Robert, jak ci się udało? Robert, dawaj. Ósme miejsce nie udało się poprawić nam niestety.
So P8.
Udało się poprawić, ale nie aż tak mocno poprawić, na ile liczyliśmy. Miejmy nadzieję, że... No dobra, nad Russellem chociaż. Kurczę, George nie pamiętał, kim jest, George zapomniał, kim jest i nas wyprzedził. My go w wyścigu, miejmy nadzieję, że Mercedesa wyprzedzimy. No i oczywiście, że Kasper również sobie dobrze poradzi. To są jedna, wiecie, tuż po sobie są te pozycje, to jest bardzo dobry wynik, oczywiście. A więc ten odcinek nie wyszedł najlepiej. Właśnie nagrałem już cały, wszystko, wyścig. I odpalam nagranie i okazuje się, że po kwalifikacjach mi urwało. Super! Bardzo jestem zadowolony. No oczywiście nie mogę cofnąć czasu. Nie mam zapisu takiego sprzed wyścigu. Mogę wam jedynie podsumować, co się stało. Otóż nasi kierowcy się zderzyli raz ze sobą, Robert ze Sztuką. Robert skończył na 13, Sztuka na 15 miejscu.
No niestety w takim razie obejrzymy również Arabię, przepraszam was. Ja już skończyłem tuż po Bahrajnie. Mieliśmy już kończyć odcinek, byliśmy po wyścigu, obejrzeliście, no byście obejrzeli wyścig, ale nie, niestety się zepsuło i pierwszego wyścigu w karierze niestety nie widzieliśmy. Pierwszego wyścigu, znaczy ja widziałem, wy nie, pierwszego wyścigu w karierze Kacpra Sztuki i Roberta. No niestety nie moja wina, to też muszę przyznać, nie moja wina. Mogę wam pokazać jak punktowo. Pierwsze wygrał Max, drugie Lando, trzecie Carlos zajął, czwarte Charles, piąte Sergio, szóste Oscar, siódme Fernando, ósme Lewis, dziewiąte Lance i dziesiąte Russell. No przepraszam was, bardzo przepraszam was, że tak wyszło. Również wzięliśmy się za rozwój, modernizację symulatoru wyścigów w tamtym, gdzie ten. Oprócz tego nie zrobiliśmy nic, tylko ominął was wyścig. Najważniejsza rzecz w odcinku was ominęła. Przepraszam bardzo. Przepraszam, no nie mam nic innego do powiedzenia. <laughs> Mam nadzieję, że w następnych, no, będę zapisywał przed wyścigami i się najwyżej jeszcze w trakcie może tygodnia będę zapisywać tygodnia, znaczy weekendu wyścigowego, może żeby te wyścigi były do obejrzenia, nawet jak się nie nagrają. Przepraszam, słaby ten drugi odcinek. Czekajcie w takim razie na trzeci, I guess. Przepraszam, jeszcze raz. No, nie, dawno mi się nie zdarzyło takie coś, żeby mi się nie nagrało. No to wiecie, no kurczę, głupio aż, głupio. No nie zdobyliśmy żadnych punktów, nasi kierowcy się zderzyli. Czy uszkodzili, nie sprawdziłem, czy uszkodzili, nic sobie nie uszkodzili chyba. Uszkodzili sobie, znaczy się, przednie skrzydła, obydwaj, ale no przepraszam, przepraszam po prostu i mam nadzieję, że i tak zostaniecie przy tej serii, w następnych odcinkach będzie lepiej. Obiecuję. Obiecuję. Siema.